Witam na kanale Ciekawy Świata. Siadaj ze mną i odkryjmy coś ciekawego. Ciekawostka numer jeden. Układ słoneczny składa się z gwiazdy centralnej, Słońca i planet krążących wokół niego, w tym Ziemi. Grawitacyjne oddziaływania między planetami a Słońcem utrzymują równowagę orbitalną. Słońce emituje światło i ciepło dzięki procesom termojądrowym, a planety obracają się wokół własnej osi oraz poruszają się po orbitach. Ciekawostka numer dwa. Historia komputerów rozpoczyna się od prostych maszyn obliczeniowych, takich jak liczydła, a następnie rozwija się poprzez wynalezienie maszyn analitycznych, elektromechanicznych komputerów, aż do pojawienia się komputerów osobistych. Kluczowymi momentami były wynalazki, takie jak maszyny Turinga, komputery ENIAC czy mikroprocesory, które przyczyniły się do ewolucji komputerów. Ciekawostka numer trzy. Energia słoneczna pochodzi z reakcji termojądrowych w jądrze Słońca, w wyniku których uwalniane są fotony. Te fotony docierają na Ziemię i mogą być przekształcane na energię elektryczną przez panele słoneczne za pomocą zjawiska fotowoltaicznego. Ciekawostka numer cztery. Kwas deoksyrybonukleinowy, D N A, jest nośnikiem informacji genetycznej. Jego główne funkcje to przechowywanie i przekazywanie informacji genetycznej z pokolenia na pokolenie oraz kontrola procesów metabolicznych poprzez kodowanie białek. Ciekawostka numer pięć. Demokracja to system rządów, w którym władza pochodzi od ludu. Historia demokracji sięga starożytnej Grecji, zwłaszcza ateńskiej demokracji, gdzie obywatele uczestniczyli w procesie podejmowania decyzji. To była już ostatnia ciekawostka w dzisiejszym materiale. Dziękuję Ci, że spędziłeś ze mną ten czas i mam nadzieję, że dowiedziałeś się czegoś interesującego. Jeśli film Ci się podobał, zostaw proszę łapkę w górę i subskrypcję na kanale. Wszystkiego dobrego. Ciekawy świata.